Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield Bad Company dwa i towarzyszy mi Filox.
Hej, hej.
Filox kropka P L, żeby nie było tutaj pomyłki.
Aha.
Postanowiłem e, ostatnio nagrać sobie kilka gameplayów z tej gry. Zastanawiam się nadal, czy będzie to seria, czy raczej w ramach wykokosanego F P S multiplayer. Jeszcze nie postanowiłem. Dzisiaj dopiero tą grę zainstalowałem ponownie. E, Oczywiście mój nick to KOKOSfly, a jakże by inaczej. I jak na razie osiągam dosyć różne wyniki.
Zaatakujemy tę pozycję.
Raz mam remis, tak jakby, a raz e, na przykład miałem, jak grałem sobie z Pago jakiś czas temu, miałem trzydzieści dwa do ośmiu, ale to na razie jest rekord tutaj. Generalnie powiem wam, że w Bad Company dwa grało mi się jakoś gorzej niż w Battlefielda trójkę. W takim sensie, że nie byłem w stanie osiągnąć takich wyników, jak w tej chwili robię. Nie wiem, czym to jest spowodowane de facto, ale tak sobie pomyślałem, że być może przyczyna jest taka, że generalnie szturmowiec, czyli akurat klasa, którą w tej chwili gram, ma najlepsze karabiny. Tyle, że tutaj szturmowiec rzuca paczki z amunicją, a szturmowiec w Battlefieldzie trójce, jak się doskonale orientujecie, um, leczy i podnosi, wskrzesza, defibryluje.
Jest medykiem.
Dokładnie. A skoro posiada najlepsze... O Jezus, granat mnie zabił. Skoro posiada najlepsze karabiny, to ludzie nim najczęściej grają, więc siłą rzeczy więcej razy jesteś po prostu defibrylowany. Być może na tym właśnie polega fenomen lepszych wyników w Battlefieldzie trójce. Nie wiem, tak się po prostu swobodnie zastanawiam.
Byłem według mnie balans w Bad Company dwa klasowy jest trochę lepszy, bo jak wiadomo na klanowych meczach, bo na jakichś ligach to praktycznie dziewięćdziesiąt procent klas to szturmowiec, to już no wiadomo, najlepsze karabiny i możliwość podnoszenia rannych.
Jezus. Mhm, no dokładnie.
A tutaj już tak nie ma, bo amunicji to wiadomo.
O Jezus Maria, to był jakiś karabin, kurna, zapomniałem, C K M tam jest.
Ogółem bardzo fajna jest tutaj rzecz, że bazy są gęsto obsiane jakimiś C K M-ami, jakieś granatniki, tego brakuje w B F trzy według mnie.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie, obchodzi się. Dobra, broń jednej, ja bronię drugiej.
Aj, dwóch pociągnąłem.
Mam.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Coś, coś zabiję mnie. Ciężko się tutaj przyzwyczaić do motoryki postaci.
Jezu. Pamiętam, że tutaj naprawdę ostry punkt, jeżeli chodzi o atakowanie jest.
Ten C K N widzę wytrzymały.
Kurczę.
Dwa strzały z granatnika i na...
Jest tam na górze nadal?
Chyba, chyba, chyba jest.
Fuck, ktoś z tyłu. To, co jest tutaj charakterystyczne, na przykład, to fakt, że jeżeli się sprintuje, nie można biec do boku. Nie można strajfować, co w Battlefieldzie trójce jest możliwe. I często to dosyć wykorzystuję. Tutaj niestety już tak nie ma.
Ogółem motoryka postaci jest trochę taka, no, drewniana. W porównaniu do aktualnych tytułów. Na przykład jest brak możliwości czołgania się.
Kurczę, tutaj są goście. Strzelają. Jezus. Ja jestem już praktycznie wykończony.
Ja może medykiem spróbuję coś ugrać.
W sumie. W sumie nie byłoby to tak źle.
Masz apteczkę.
Ta minimapa, dzięki wielkie. Ta minimapa jest też jak dla mnie... No i z czego mnie ściągnął z granatnika? Tutaj jednak ta noob-tuba, że tak powiem, jest nadużywana.
Dawaj.
No. Tego nie ma w Battlefieldzie trójce.
Według mnie tutaj bardziej jest używany R P G na przykład. Chyba że chodzi ci właśnie o granatnik.
No chodzi mi o granatnik właśnie. O Jezu, tutaj jest pojazd wroga. Ała. A. Sorry.
W ogóle jeszcze warto wspomnieć o destrukcji otoczenia, która według mnie jest tutaj o wiele lepsza niż w B F trójce.
To jest fakt, że jest tutaj większa destrukcja otoczenia, ale, ale dzieje się tak dlatego, ponieważ większość budynków jest tutaj po prostu do siebie podobna. Jest taka sama praktycznie. Więc nie jest dziwne, że można je wszystkie niszczyć, no bo skoro jeden typ można niszczyć, to czemu już nie wszystkie, które są do siebie podobne, prawda? W... O Jezu, granat. W Battlefieldzie trójce jest jednak większa różnorodność, jeżeli chodzi o budynki i dlatego niektóre z nich po prostu nie ulegają zniszczeniu. No i Co kto lubi, no. Ja polubiłem większą różnorodność budynków, no. Nie przywiązuję tak wielkiej wagi do tych zniszczeń trzy D. Ale to co, znaczy zniszczeń trzy D, zniszczeń dwa zero, ale mm, to, co mnie najbardziej irytuje tutaj, to swego rodzaju jedno, jak to nazwać, brak wyboru pomiędzy em, perkami, czyli tymi atutami.
A, fakt, fakt.
Tutaj perkiem wręcz po prostu obowiązkowym, bez którego nie powinno się grać, to jest amunicja Magnum.
Ale jeszcze najgorszy,
Grasz bez amunicji Magnum, jesteś naprawdę gorszy od innych, no.
to strasznie złym pomysłem jest wybór między celownikiem a na przykład większą ilością amunicji przy sobie. To jest to po prostu idiotyczne rozwiązanie.
No, też na przykład. No, lepszy, lepszy jest ten wybór, kiedy masz, powiedzmy, każdą broń możesz, jesteś w stanie modyfikować oddzielnie, tak. W sensie, że modyfikacje do broni są wyłącznie przypisane, a nie zależą od atutów, jakie weźmie twoja postać, czy jakkolwiek by to nazywać, no. Atuty, perki, nie, nie mam pojęcia. Tam gościu siedzi na uławie.
W ogóle warto... A właśnie, uław to, to tego mi jeszcze brakuje w B F trójce.
O, no to fajne urządzonko faktycznie.
Mamy, mamy mawa niby, ale no mawa. Hmm.
No i tak jak powiedziałeś o tym, że praktycznie na każdej bazie i gęsto są rozsiane te C K M-y, czyli stacjonarne działa, to faktycznie jest wielka zaleta, bo jak sami dobrze wiecie, Battlefieldowcy, jedynym stacjonarnym, stacjonarną bronią w Battlefieldzie trzy to jest ten pocisk sterowany na sznurku.
Centurion.
Nie, nie Centurion. To,
A, a, nie, to już wiem, ten cornet, cornet.
no, ta rakietnica, tak. Hornet, dokładnie. Tak nie powinno być po prostu.
To naprawdę nawet buduje trochę klimat rozgrywki, że jest baza, no to mamy, nie wiem, możemy się czymś obronić przed jakimś
No.
nalotem przeciwników.
Chociaż tutaj jest częstszy chyba base rape, nie? Niż...
Mhm, bo tutaj mapy są tak zaprojektowane, że czasami można podejść po prostu przez to. I wyrzynać przeciwników.
Ajajaj. No jak na dachu siedzi.
W ogóle jest, wiesz o tym, że na technik w każdej broni ma tłumik, a mimo to i tak go widać na radarze, jak strzeli.
Nie, nie wiedziałem o tym.
Trzeba chyba wybrać yy, perk tłumik i wtedy ciebie nie widać.
Trochę tutaj iry-, irytuje też, nie wiem, jakieś niemożliwość podnoszenia, czasami po prostu jest taki lag. Nie lag, tylko defibrylator się ładuje.
A to już tego tak nie pamiętam, szczerze mówiąc. Um, jeszcze nie mogę się wypowiedzieć na temat um, e, chociażby balistyki, no. Um, jaką rolę tutaj odgrywa opad kuli? Wydaje mi się, że... No dobra, może się jednak wypowiem. Wydaje mi się, że balistycznie lepiej jest przygotowany Battlefield trójka. Tam jest tak jakby większe odczucie, że ta kula jednak ma opad. Ale może też dzieje się tak dlatego, bo mapy do Battlefield trzy są jednak większe. Miałem taką roczną przerwę, może pe- pewnie więcej jeszcze no, niż rok.
Hmm. Ja bodajże, ja bodajże też na premierze B F A trójki zaprzestałem.
Ale muszę ci... No podobno tutaj ten A N dziewięćdziesiąt cztery jest świetną bronią.
Tutaj w ogóle każda broń, yy, która jest z kryjówką, jest kapitalna. Po prostu może strzelać tak szybko jak z broni automatycznej, a na, na dystans, na dystans mamy większą celność po prostu.
A masz większą celność, co? No, muszę spróbować kiedyś, że tak powiem.
Fajny, fajny, tylko od razu powiem, że tutaj twój ulubiony A E K nie jest bardzo dobry.
No, to się będzie brało jakąś inną ulubioną broń.
Zresztą sobie spróbuj nawet go teraz wziąć.
M czterysta szesnaście jest chyba niezły. No właśnie gram tutaj M czterysta szesnaście. Ten X M osiem bodajże też jest podobno dobry.
A, tak, tak, to jest jedna z pierwszych broni. Ja pamiętam, jak ją odblokowałem, to od razu aż, aż się grać zachciało. Czu, czuć było moc po prostu, bo A E K to tutaj to, to jest kupa. Niestety.
Pewnie wysoki odrzut posiada, co?
Yy, no tak, ale jeszcze po prostu on nie ma, wiesz, wysokiej szybkostrzelności, jest taki po prostu bez mocy. Tak jakby pociski zabierały w nim mniej punktów. Oczywiście to jest pewnie bzdura, ale można odczuć, że jest jakiś, jakoś mniej skuteczny. Choć wiadomo, znajdą się tam zapaleńcy, którzy będą z niego osiągali wyniki. Dobra.
Jezus! Gdzieś obok ciebie jest gościu.
Wiem, wiem, właśnie wiem, widział kosę.
No kurna, nie, nie, nie byłem w stanie go zdjąć w ogóle, no. Trafiałem, ale...
A na szczęście go zabiłem. <clears throat> Jeszcze fajnym jest tutaj mykiem, że w M G trzydzieści sześć, ta broń jest w Battlefieldzie trójce, jest celownik tutaj zamontowany od razu.
Fuck.
A, źle go podszedłem.
Oj, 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 czołg.
Wydaje się, że te bronie um, medyka w bliskim kontakcie są lepsze niż szturmowca, ale... Jezus, wpadłem gdzieś w jakiś... Nie mogę stąd się wydostać. Lol.
O, jak mnie zresł. To trochę tutaj są słabe pojazdy według mnie. Że taki śmigłowiec szturmowy w Battlefieldzie trójce potrafi rozgromić całą drużynę, a tutaj niestety śmigłowiec szturmowy może zostać zniszczony przez zwykły C K M.
Aj. No to jest kiepskie strasznie.
I można jeszcze dodać, że pojazdy w tej grze same się nie naprawiają, nie są tak inteligentne.
No to dobre jest rozwiązanie akurat.
Ja do tego z B F A już przyby-, przywykłem i pojazdy latające na pewno mogłyby się same naprawiać.
Taka nanoregeneracja a la Crysis. Spróbujmy.
Fajnym mykiem jest to, że jak, y, ktoś zginie i na przykład ja cię podniosę, to widzisz, y, poka-, pisze ci na ekranie, że ja cię podniosłem.
Ym, tak, to jest, to jest bardzo fajna sprawa i tego mi brakuje w B F-ie trójce, żeby wiedzieć, komu <laughs> być wdzięcznym.
Albo kogo opierdzielić za złe podnoszenie.
No, na przykład. No ładnie, ładnie. Zobaczymy, co tam osiągnęliśmy za chwilkę. Grało się całkiem przyjemnie. Szczerze mówiąc, bardziej, bardziej mi się to podoba niż Medal of Honor Warfighter w tej chwili.
Racja. Wow, nawet mia-, mam dodatnie K D.
Ach, no proszę. Kwestia doświadczenia.
Nawet Asa, najlepszy gracz w drużynie.
Ale lepiej mi szło jednak w tamtej rundzie. No, no dobra. Znaczy nie, w poprzedniej jeszcze. Dobra, dziękuję wam wszystkim za to, że byliście z nami do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, możecie mnie dodać tutaj w grze KOKOSfly, to jest mój nick. Będę od czasu do czasu wrzucał Bad Company dwa na kanał, a ja żegnam się z wami serdecznie. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej, hej!
Siemano.